Siemanko, jak wiecie, rzadko nagrywam jedzenie, ale dzisiaj jestem w takim miejscu, że aż nie warto tego nie nagrać. E, Jestem z kolegą Michałem. E, Byliśmy dzisiaj na szkoleniu w Warszawie. Szkolenie z światła i dźwięku e, w Teatrze Kapitol. Podjechaliśmy jeden przystanek metro na Świętokrzyską i jest tutaj nowy kebab Gymuse House Kebab. I jeśli ktoś jest z Warszawy, koniecznie musicie tu zajrzeć, bo naprawdę rewelacja, przepyszne kraftowe mięsko wołowe. Kurczak też naprawdę bardzo dobrze wygląda. Jadłem w bułce, bułeczka przepyszna, chrupiąca, sosy, naprawdę rewelacja. Nie było tu jeszcze książula, więc nie ma kolejek aż takich, ale kebab naprawdę rewelacyjny. Rzadko kiedy nagrywam jedzenie, ale dzisiaj musiałem zrobić wyjątek, bo ten kebab jest warty polecenia. A gdyby ktoś się zastanawiał, ile trzeba zapłacić za takie kebabisko, trzydzieści pięć złotych kosztuje opcja z kurczakiem. Wołowina z racji, że kraftowa, no to droższa, czterdzieści coś złotych, a mięso mieszane trzydzieści dziewięć złotych. Pan chyba zauważył, że nagrywam, bo przesympatyczny pan przyszedł i poczęstował nas jeszcze przepyszną baklawą. Powiedzieliśmy, że i może po prostu chciał być miły. I ma rację, u nas na Śląsku nie ma tak pysznych kebabów. Koniecznie tu przyjedźcie. Powiedziałem, że z metra trzeba wysiąść na Świętokrzyskiej, ale sam kebab znajduje się na Marszałkowskiej sto trzydzieści sześć. Tam musicie się przejść kawałeczek od metra. Tak jak wspominałem, nie robię filmów o kebabach, ale to mięso muszę nagrać, a tu przesympatyczny pan właściciel. Pozdrawiamy. Nie wiem, czy najlepszy na świecie, ale na pewno najlepszy w Polsce, a już na pewno najlepszy, jaki jadłem. No to tutaj jeszcze ciasto tak pięknie się prezentuje. Wziąłem sobie na wynos, w środku jadłem gymuzę w bułce, tutaj mam gymuzę w cieście. Polecam.